Piotr Wasześcik, witam ze studia Telewizji Mazury. Moim dzisiejszym gościem jest pan Gustaw Marek Brzezin, senator Rzeczpospolitej Polskiej, ale też i wieloletni marszałek województwa warmińsko-mazurskiego w latach 2014-2023, o ile dobrze pamiętam, i przewodniczący struktur PSL na Warmii i Mazurach. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Ponad rok już jak jest pan senatorem, przyjął pan tą zaszczytną funkcję, wybrany przez wyborców i to zrobił pan chyba jeden z lepszych wyników, z tego co mi wiadomo. Ale przeszedł pan z bardzo aktywnego w zasadzie stylu pracy w samorządzie województwa. Czy te doświadczenie, które pan przez tyle lat w samorządzie województwa zdobył, przydaje się w dzisiejszej pracy?
No to prawda, ta aktywność teraz bardzo procentuje, to doświadczenie samorządowe, w zasadzie 20-25-letnie, bardzo dobrze może skontestować tą rzeczywistość legislacyjną, bo praktycznie można wiele kwestii też w dyskusji na komisjach, we wskazaniu też pewnych prawidłowości, które są bardzo nieraz trudne do urzeczywistnienia w samorządach. I myślę, że reprezentowanie tu ziemi ostródzkiej, ale również iławskiej, działdowskiej, nowomiejskiej ma w mojej osobie dobrego przedstawiciela, bo ta praktyka, to doświadczenie naprawdę jest tam bardzo, bardzo potrzebne.
Ma pan otwarte biuro, nie wiem czy jeszcze oprócz Ostródzkiego, to jeszcze w innych miejscach. Jak zwykły taki mieszkaniec tych powiatów czterech wymienionych przez pana, jakich może uzyskać od pana ewentualnie wsparcia, pomocy, czy ewentualnie z jakimi sprawami należy do pana przyjść?
Tutaj w Ostródzie biuro funkcjonuje regularnie i w Działdowie również. Mamy możliwość i próby jeszcze jednego otwarcia, a mianowicie w Morągu pewnie będzie to możliwe. I chodzi o pewnego rodzaju dyżury, bo jednak praktycznie 2-3 razy w miesiącu muszę być w Warszawie. Natomiast są dyrektorzy, przedstawiciele i zbierają wszelkiego rodzaju problemy. Czasami są one w większości, są takie do załatwienia na miejscu, tutaj głównie w samorządach i w instytucjach. No ale cieszę się z kontaktu. Mam nadzieję, że teraz w nowym roku, bo końcówka roku była bardzo trudna, praktycznie byłem nieobecny na tych dyżurach, ale teraz w nowym roku, koniec stycznia, lutego, cieszę się z kontaktów bezpośrednich z mieszkańcami, bo Ta problematyka jest nie tylko istotna w wymiarze pojedynczych osób, ale też całych kwestii takich społecznych, samorządowych. Wiemy, że problemów nie brakuje i trzeba kontakt urzeczywistniać i co jest możliwe też transformować na szczeble legislacji.
Izba Wyższa Parlamentu, jaką jest Senat, jak gdyby wieńczy dzieło ustawowe. Z tego, co mi wiadomo, ma dojść do zmiany albo już weszły zmiany związane ze sfinansowaniem samorządów. Wspomniał pan, że jest pan członkiem komisji właśnie spraw samorządów. Jakie zmiany w ogóle czekają samorządy i czy one już weszły?
Tak, pracuję w dwóch komisjach. W Komisji Samorządu Terytorialnego i Administracji jestem nawet wiceprzewodniczącym tej komisji, natomiast jestem jeszcze członkiem Komisji Rolnictwa i Rozwoju Obszarów Wiejskich. I sprawa finansów publicznych była zawsze istotą, a od jakiegoś czasu już niewydolnością finansowania samorządów i dobrze, że projekt urzeczywistnił się tej ustawy. To jest pewnego rodzaju rewolucja, ponieważ finanse samorządów będą głównie opierane o odpisy od podatków, PIT-ów na gminach, CIT-ów w regionach i będzie jak najmniej subwencji, tych subwencji, które no, stanowiły w niektórych przypadkach nawet 50% dochodów samorządów. Oczywiście nie jest to doskonała ustawa, bo ten bilans finansowy będzie spraktykowany dopiero przynajmniej po roku funkcjonowania. My bardzo zwracaliśmy uwagę na zadania własne samorządów, gmin. Tutaj dla przykładu mogę mówić o oświacie, bo zabiegaliśmy bardzo mocno, żeby oświatę chociaż tak zbilansować w przekazaniu środków dla samorządów, żeby starczyło w pewnym wymiarze na pensje dla nauczycieli. Natomiast praktyka pokaże, więc ten rok funkcjonowania w nowej rzeczywistości finansowej jest bardzo istotny. Myślę, że będą potrzebne poprawki, bo to nie jest sprawa załatwiona raz na zawsze.
Panie senatorze, nie myśli pan, że to może być też taka kosmetyczna trochę zmiana, bo jednak stan gospodarki w Polsce nie jest aż taki chyba kolorowy, jak niektórzy twierdzą, bo jednak te problemy, zwłaszcza w tym sektorze małych i średnich przedsiębiorstw, one są coraz większe. I czy rzeczywiście te wpływy, jakie są zakładane, one mogą być takie jak w założeniach, czy jednak mogą być niższe?
No, gospodarka jest rzeczą niełatwą, bardzo płynną. Widzimy, że w zależności też od kwestii globalnych, od kursów walutowych, od inflacji, którą na szczęście mamy przytłumioną, To te dochody mogą mieć różny wymiar, jeżeli jest to odpis od podatku, więc ta stabilność jest uzależniona od silnej gospodarki. W ogóle, żeby mówić o dobrym rozwoju społecznym, to musimy bardzo mocno stawiać na gospodarkę i to też w wymiarze szczególnie małych, średnich czy nawet mikro przedsiębiorstw, bo one stanowią tą powszechną masę krytyczną rozwoju. I tutaj delegowanie też, wychodzenie naprzeciw rozwoju gospodarczemu właśnie w tym wymiarze jest bardzo istotne, więc stąd nawet wprowadzenie takich zmian jak vacatio legis od składki ZUS-owej może być bardzo pomocne. Wprowadzenie takich zmian jak zmiany w składce zdrowotnej to też istota ulżenia gospodarce. Ale potrzebne są dalsze działania w tym zakresie, bo gospodarka napędza w zasadzie cały nasz rozwój i też decyduje o tym, jak będą funkcjonowały samorządy.
No właśnie, a tutaj no, moim zdaniem została zachwiana równowaga też w obciążeniach związanych z prowadzeniem działalności. No jeżeli dzisiaj ponad 50% bezpośrednio trafia do skarbu państwa z całego przychodu, no to coś chyba tutaj nie działa, kiedy przedsiębiorcy mają aż tak poważne, muszą tyle oddawać ze swojego całkowitego przychodu. A przecież jest wiele rozbudowanych systemów wspomagania tych, co jednak tej pracy nie wykonują.
No to prawda, że sfera budżetowa stanowi w zasadzie o konsumpcji tylko wypracowanych środków przez gospodarkę i ten stan obciążenia gospodarki w moim przekonaniu był już tak graniczny, że powodował upadek wielu przedsiębiorstw drobnych, średnich nawet, które nie dawały sobie rady na tym trudnym rynku.
W zeszłym roku Rzeczpospolita na koniec zeszłego roku podała, że codziennie przestaje działać 550 firm.
No to jest tragiczny bilans i te jaskółki, powiedziałbym, poprawy sytuacji trzeba bardzo mocno w tym nowym roku urzeczywistniać, w tym nowym roku gospodarczym i jeszcze bardziej wychodzić naprzeciw, bo wszystko zaczyna się praktycznie od wypracowania tych środków, które później można podzielić, a potrzeb jest wiele, wszyscy chcą jak najwięcej, natomiast nie da się też zrzucać na przedsiębiorców wszystkich potrzeb. No chociażby kwestia płacy minimalnej, to oczywiście, że Polacy ciągle jeszcze za mało zarabiają w stosunku do Europejczyków, ale nie może to być bilansem zrzuconym tylko na przedsiębiorców, bo to jest koszt, który nie przynosi im później zysku.
A tu się pojawia jeszcze też kwestia równego traktowania, bo przedsiębiorcy, z tego co mi wiadomo, próbują teraz pracować nad opinią prawną i chcą skarżyć rząd właśnie o nierówne traktowanie, ponieważ podejmując decyzje tego typu, które zwiększają koszty bez udziału, że tak powiem, przedsiębiorcy, ich ocenienia sytuacji, w jakiej się znaleźli. Mało tego, przedsiębiorcy, zwłaszcza mikro, gdzie są to firmy jednoosobowe, gdzie nie podlegają czasowi pracy, ani urlopom, po prostu zaczynają czuć się trochę wykorzystywani.
Oczywiście, jeżeli mówimy o budowaniu państwa prawa, o równym konstytucyjnym traktowaniu wszystkich podmiotów, to nie należy wykluczać też takich protestów i trzeba brać je poważnie pod uwagę. Także najważniejszy jest dialog, najważniejsza jest rozmowa, ale partnerstwo. Dzisiaj partnerem dla rządu, dla samorządu niewątpliwie jest gospodarczy wymiar przedsiębiorczości i powinniśmy bardzo z przedsiębiorcami dyskutować, rozmawiać i wychodzić im naprzeciw.
Przejdźmy teraz trochę na tematy czysto polityczne. Jak ocenia Pan dzisiejszą sytuację w kraju w przededniu ogłoszenia wyborów, terminu wyborów prezydenckich?
No, sytuacja jest na pewno skomplikowana, bo nie ma co ukrywać skrajne zdegradowanie prawodawstwa w państwie powoduje taką sytuację, że często słowo przeciw słowu jest stawiane i różne hipotezy i różne kruczki czy wybiegi bardziej sprawne formalnie, prawnie lub mniej powodują zachwianie sytuacji. Chociażby przykładem jest taki dualizm w decyzji Państwowej Komisji Wyborczej, która jedną uchwałą pół roku temu odrzuciła sprawozdanie finansowe partii Prawo i Sprawiedliwość, no a nową uchwałą jakby przyjęła i teraz dylemat jest po stronie ministra finansów, trzeba to rozstrzygnąć, ale też w majestacie prawa. Więc tych problemów jest bardzo dużo. Niemniej jednak najistotniejsi są kandydaci, bo poznaliśmy ich.
No właśnie, PSL nie wystawił kandydata.
Tak, PSL nie wystawił kandydata, bo to jest projekt znany już od blisko 2 lat, że przed wyborami parlamentarnymi zawiązaliśmy koalicję, tak zwaną Trzecią Drogę, partia Szymona Hołowni 2050 i Polskie Stronnictwo Ludowe utworzyło wspólny komitet i W tym porozumieniu też była od samego początku mowa, że będzie wspólny kandydat na prezydenta i to się dopełniło. Jest nim Szymon Hołownia. Rada Naczelna Polskiego Stronnictwa Ludowego poparła tą kandydaturę. Będziemy współpracować, będziemy wspierać w organizacji wyborczej tego kandydata jako wspólnego. Przynajmniej tak to będzie miało miejsce w pierwszej turze wyborów.
A jak PSL ocenia szanse kandydata?
Potrzebna jest ta kandydatura, bo to jest ta trzecia droga też. To jest też bardzo wysoka pozycja no, społeczna, publiczna, polityczna. Marszałek Sejmu poddaje się pod ocenę. No i biorąc pod uwagę też wynik, jaki w wyborach parlamentarnych Trzecia Droga zdobyła, przeważając w zasadzie o możliwości utworzenia koalicji rządzącej aktualnie, rokuje dobrze. Pytanie po prostu, które to będzie miejsce, czy to będzie miejsce na podium, tego bardzo życzymy, a wcale byśmy się nie gniewali, jakby to było starcie w drugiej turze.
Na jednym z wywiadów pan Kosiniak-Kamysz można było odnieść wrażenie, że puszcza oko do prawicy, bo twierdzi, że PSL jest najbardziej w całej koalicji, najbardziej po prawej stronie.
Myślę, że nie. Jak w każdej partii są skrzydła, myślę, że jesteśmy mocno centrowi, centroprawicowi, ale też są i skrzydła lewicowe w naszym ugrupowaniu, więc potrzeba jest takiej analizy bieżącej, no i w poszczególnych kwestiach do rozstrzygnięcia. W wielu kwestiach nie mamy bloku obowiązku głosowania takiego partyjnego monolitu, szczególnie jeżeli chodzi o kwestie religijne i ideowe, ideologiczne, to tutaj jest uwolnienie w pełni i myślę, że PSL jest to partia, w której każdy może znaleźć te wartości, które są cenne dla Rzeczypospolitej Polskiej.
A teraz przez ten pryzmat roku już funkcjonowania zarówno pana marszałka Sejmu i patrząc na sondaże, które w tej chwili są publikowane, to tak to miejsce jest raz na trzecim, raz na czwartym. Czy myśli pan, że jednak kandydatura pana Hołowni zostanie doceniona przez wyborców, że jednak wskazuje, że można jednak pogodzić pewne rzeczy, a nie tylko się równo dzielić?
Weszliśmy już w taki etap trochę amerykańskiej kampanii wyborczej i tak naprawdę trzeba zejść bardzo mocno na dół do społeczeństwa, trzeba tą kampanię prowadzić dzień w dzień. No, kandydat na tak ważny urząd w państwie W czasie tej kampanii nie będzie mógł liczyć na stałe zamieszkanie czy po prostu jakiś dłuższy odpoczynek. Trzeba być w terenie, trzeba rozwijać struktury, trzeba dać się poznać społeczeństwu i poddać się ocenie. I to już jest standard, który się nie jest w stanie inaczej obronić, bo prowadzenie kampanii z pozycji stolicy nie przyniesie efektu. Głosy są na dole i trzeba do ludzi dotrzeć.
Na zakończenie chciałbym jeszcze zapytać, jak ocenia Pan obecną sytuację, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo? No przecież dalej mamy wojnę w Ukrainie. Tutaj dochodzą informacje, że no, przybywa nam amerykańskich żołnierzy i sprzętu. Czy rzeczywiście są poważne obawy, że możemy zostać zaatakowani?
No, sytuacja jest bardzo trudna globalnie. Tych ognisk zapalnych na świecie, na Bliskim Wschodzie, w Afryce czy tuż za naszą granicą w Ukrainie jest stosunkowo dużo i są one bardzo poważne. Gwarantem bezpieczeństwa Polski są sojusznicy. Dobrze, że ze Stanami Zjednoczonymi dalej prowadzimy tą spójną politykę i uposażenia, i wyposażenia naszej armii, ale też i poglądu na bezpieczeństwo globalne. Dobrze, że budżet jest wyjątkowy na obronność, bo ponad 4% to plasuje nas na pierwszym miejscu, przynajmniej w Europie, jeżeli chodzi o zaangażowanie środków własnych. Dobrze też, że premierem, wicepremierem i ministrem obrony narodowej jest Władysław Kosiniak-Kamysz, bo jest to osoba odpowiedzialna, koncylacyjna i osoba, która nawiązuje kontakty chociażby z prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej, a bez tego nie ma mowy o wspólnej polityce obronnej. Także prezydencja, którą niedawno przyjęliśmy w Radzie Unii Europejskiej, też na pierwszym miejscu, nie tylko hasłowo, ale rzeczywiście stawia bezpieczeństwo, więc to jest priorytet. To jest priorytet nie tylko polityczny, ale rzeczywisty priorytet tej chwili czasów, które są bardzo niebezpieczne i trudne.
A jak Pan ocenia właśnie funkcjonowanie mediów lokalnych, takich jak nasze, w ogóle w takich dużych kampaniach i zaangażowaniu, jeżeli chodzi o dotarcie do wyborców?
Powiem otwarcie, jesteście bardzo potrzebni. Bardzo potrzebni dla równowagi przekazu, dla docierania do najbardziej odległych miejsc w naszym kraju, do lokalnej informacji.
W dobie powszechnej dezinformacji, wojny hybrydowej, manipulacji informacją, media lokalne są bardzo sprawdzalne, bardzo rzeczywiste. Dzisiaj w mediach lokalnych nikt nie pozwoli sobie na przekaz, nazwijmy to jakoś kombinowany, tylko jest to informacja prawdziwa i odegraliście ogromną rolę w czasie, kiedy ta dezinformacja i to zachwianie przekazu było no jeszcze nie tak dawno dość bardzo widoczne nawet w naszym kraju, więc powinniście funkcjonować, powinniście w tym podziale też budżetu finansowego uczestniczyć, żeby był jak najszerszy, jak najrzeczywisty i jak najodleglejszy środek przekazu dla lokalnego społeczeństwa, bo to jest też taki lokalny patriotyzm.
Dziękuję za te słowa. Moim i Państwa gościem był pan Gustaw Marek Brzezin, senator Rzeczpospolitej Polskiej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego życzę Państwu w nowym 2025 roku. Dużo zdrowia, ogólnej pomyślności.